Nie zapowiadała, że w taki sposób stracimy bramkę. Konsekwentnie w środku pola staraliśmy się jak najlepiej odebrać, stwarzać sytuację. Również drużyna gospodarzy tę sytuację miała, ale my grając na wyjeździe na pewno jakiejś otwartej gry nie prowadziliśmy. W pierwszej części meczu akcja Jabłeckiego po prawej stronie powinna się zakończyć dokładnym dograniem piłki w pole karne, tam był Górski. Zagranie było niedokładne, niecelne. Nie padła bramka. Kilka takich sytuacji, gdzie zawodnicy moi wychodzili na czystą pozycję, ale znajdowali się na pozycji spalonej. Druga część meczu troszkę gra odważniejsza drużyny Stali Rzeszów i w takiej sytuacji, jakiej straciliśmy bramkę, na pewno nie powinniśmy. Mocne uderzenie Grybosia z 30 metrów rzutu wolnego, ale wiedzieliśmy, że prostym podbiciem mocno uderza piłkę. Bramkarz ustawiony w tym miejscu przepuszcza piłkę nad rękawicami. W takiej sytuacji to no, ta bramka nie powinna paść, ale no tak bramki też padają. Mamy spotkanie jeszcze rewanżowe, wiem, że tu zadowolony trener po takim rozstrzygnięciu, a nam zostaje w drugim spotkaniu pokazanie się z jak najlepszej strony na swoim boisku, odrobienie tej tylko, a może i aż jednej bramki, dlatego że ten wynik 1-0 na pewno dla nas nie jest korzystny.
Grając zdecydowanie lepiej. W pierwszej połowie pozwoliliśmy sobie trochę na taką frasobliwość grę za bardzo górą i to nie przynosiło efektu, bo zawodnicy Concordii wiedzieliśmy, że w tyłach są zawodnikami rosłymi i należało grać dołem. W przerwie takie korekty, przynajmniej słowne, no, zawodnicy dostali i było kilka akcji, tak jak trener mówił, z prawej strony rzeczywiście była taka sytuacja, ale Krause sam 3 razy wchodził i powinien dograć piłkę w identyczny sposób to, co Concordia miała i prawdopodobnie by się też to skończyło. Ale to nie mówmy o prawdopodobnie. To, co miał Udo z 6 metrów, to, co miał wcześniej wycofaną piłkę Lejman i dwukrotnie i nie trafił, no to się później może tym zawodnikom śnić i konsekwencje mogą tego niestrzelenia tych bramek być znaczne. To nie mecz będzie ten pierwszy już niejako historycznie można go oceniać. Dziękuję zawodnikom za niesamowitą walkę, za serce zostawione na boisku, ale nikt chyba tutaj nie przypuszczał, że to będzie jakiś mecz fajerwerków, mecz, no, że wygramy tak, prawie każdy tutaj miał takie pragnienie, ja też, tylko ja po tym, w analizie gry tego zespołu, a wiedzę mieliśmy znaczną, wiedziałem, że nas czeka bardzo, bardzo trudny pojedynek i takim on był.
To jest pucharowe rozstrzygnięcie, bo to jest dwumecz. Pierwszą połowę wygraliśmy, drugą musimy maksymalnie się przygotować, zagrać dobrze i jeszcze lepiej i myślę, że powinniśmy się po tej drugiej połowie też cieszyć, bo mówię, gdyby padła ta druga bramka, no to już wtedy, a może to i lepiej, że jest tak skromne zwycięstwo, bo będzie pełna mobilizacja, bo będzie, tak myślę i muszę wierzyć w to, że będzie pełna koncentracja. Pojedziemy z nadzieją, bo tą nadzieję mamy po tym pierwszym meczu. Wynik jest, tak jak trener mówił, ja też sprawą otwartą, jednak no, mamy jakiś handicap, bo prowadzimy 1-0, więc ta druga połowa będzie bardzo trudna, ale my 1-0 prowadzimy, także będziemy nam może łatwiej z kontrataku zagrać i zobaczymy, czy to się powiedzie. Myślę, że i skład troszkę będzie nieco inny, bo inaczej musimy zagrać.
Panie trenerze, myśli pan głównie o pomocy, bo Piotrkowia, znaczy Concordia dosyć łatwo przechodziła z obrony do ataku, zdobywała teren zaskakująco szybko. Ale kogo pan wprowadzi do linii środkowej?
Znaczy no teraz to nie powiem na pewno, ale coś na pewno trzeba pomyśleć i myśleć.
Wymyśli pan?
Myśmy mieli wiedzę tam w środku pomocy. Wiedzieliśmy, że Juszkiewicz, którego znałem jeszcze wcześniej, bo miałem go chyba przez 10 dni w Garbarni, trenował, jest to zawodnik Iglopola, przede wszystkim kapitan Komar, który to jest dla mnie piłkarz. To jest piłkarz, który ma charyzmę w sobie, potrafi dużo i to zawodnik, od którego się zaczyna, te akcje się zaczynają i myśmy mieli dwóch zawodników. Wiadomo, że w środku nie mamy młodziutkiego, ale jakże potrzebnego drużynie Cieślika i tym dysponujemy składem i osobowym, którym dysponujemy, musimy sobie jakoś radzić. No i zobaczymy, zobaczymy jak sobie będziemy tam radzić. Ja mówię, no jakieś zmiany będą na pewno, ale nie będą to jakieś wstrząsowe, bo nie ma sensu. My graliśmy prawie cały czas, tak samo jak Concordia przyjechała. Ja skład miałem przypuszczalny, napisany i z tego przypuszczalnego to nie trafiłem tylko w bramkarza, bo nie wiedziałem, bo było trzech bramkarzy młodych, nie wiedziałem, kogo trener wystawi. Także, a skład, całą jedenastkę trafiłem, także że zastanawiałem się, kto będzie na prawej obronie, tylko bo tam trener często wystawiał, właściwie trzech zawodników grało tam na tej pozycji i tu też byłem ten, trafiłem, że Hrynowicz, tak? Pamiętam? Goryszewski. I to było to, że mówię, no oni tak samo wiedzę mieli dużą o nas, tak samo my, także wie pan.
Ciężko, trudno oddychać jeszcze, bo trudno myśli zbierać, ale mówię, cieszę się, choć byłbym w pełni szczęśliwy, gdyby padła ta druga bramka, gdzie chyba w drugiej połowie na to zasłużyliśmy.